Życie w średniowieczu. Siemasz, Graham.
Witam ciebie, kolego.
Właśnie poznaliście dwóch bohaterów naszej powieści.
To na razie, Graham.
Bywaj, Bagnet.
Następnego dnia w lesie nieopodal wsi dwaj młodzieńcy spotkali się. Siemasz, Graham.
Witam ciebie, kolego.
Bagnet stwierdził.
Wiatr wieje?
Graham odpowiedział.
Jest to całkiem możliwe.
I obaj udali się na polanę.
Gdzie?
Na polanę. Po dojściu na polanę ujrzeli niewiastę, w której obaj się lubowali, która rzekła.
Cześć! Co u was, chłopaki? U mnie dobrze.
Odparł Bagnet.
Wiatr wieje.
Odparł Graham.
A co mnie to interesuje?
Wrzasła niewiasta.
Zamknij tą dupę, niewiasto!
Pruł się pastuch.
Ja tu kurwa na sianie siedzę, a ty się drzesz i ja się budzę i ja myślę, że ty masz beczki.
Nie no, zajebie, no co kurwa? Co drzesz mordę?
Co drzesz tą mordę? Ja tu spać nie mogę! Już idę do ciebie!
Pastuch nagle zmarł.
Jezu, co mu się stało?
Może miał wiatry. Tak.
Może?
No ja pierdolę, rzekł narrator. 5 dni później.
Płyniesz ze mną na pogrzeb pastucha?
A wiatr wieje?
Graham spojrzał w oczy Bagnetowi. Wtem nagle Bagnet spojrzał w oczy Grahamowi i rzekł.
W sumie i tak nie wpuszczają owiec na pogrzeby. Me, me,
Me, me, me, pastuch.
me, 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 me.
Pastuch, pastuch.
Koniec, kurwa.
Me.